Zespół Szkół Ogólnokształcących nr 6 w Gliwicach mieści się przy ulicy Ziemowita pod numerem 3. Wysoki, dwupiętrowy budynek placówki sąsiaduje z piękną i imponującą gliwicką katedrą pod wezwaniem świętego Piotra i Pawła, gdzie uczniowie szkoły często uczestniczą w nabożeństwach świątecznych. Szkoła istnieje od ponad 60 lat i nie od zawsze znajdowała się w obecnym budynku. Założona w 1945 roku placówka zmieniła kilka razy siedzibę i dyrektorów i dopiero od roku 1982 została przeniesiona do budynku byłego szpitala, gdzie obecnie się znajduje. W skład Zespołu Szkół nr 6 w Gliwicach wchodzą sześcioklasowa szkoła podstawowa nr 24, kończąca się sprawdzianem zewnętrznym dla uczniów z lekką niepełnosprawnością intelektualną, z oddziałami klas edukacyjno-terapeutycznych dla uczniów z umiarkowaną i znaczną niepełnosprawnością intelektualną, z zespołami rewalidacyjno-wychowawczymi dla uczniów z głęboką niepełnosprawnością intelektualną. Trzyletnie gimnazjum nr 21 kończące się egzaminem zewnętrznym dla uczniów z lekką niepełnosprawnością intelektualną z oddziałami klas edukacyjno-terapeutycznych dla uczniów z umiarkowaną i znaczną niepełnosprawnością intelektualną. Zajęcia lekcyjne i edukacyjne prowadzone są w godzinach od 8 do 15:05. Świetlica jest czynna rano w godzinach od 7:25 do 8:55 i po południu w godzinach od 11:30 do 15:40. Realizujemy szkolny zestaw programów, w tym program wychowawczy pod tytułem Szkoła przyjazna dziecku oraz szkolny program profilaktyki Bezpieczni i zdrowi. Ponadto przyłączyliśmy się i bierzemy czynny udział w ogólnopolskich akcjach Szkoła bez przemocy, w ramach której pokazujemy i uczymy wychowanków radzenia sobie z negatywnymi emocjami, oraz Szkoła promująca zdrowie. W ramach tej akcji uświadamiamy uczniom konieczność i korzyści prowadzenia higienicznego stylu życia. Dzieci na terenie szkoły objęte są zajęciami rewalidacyjnymi takimi jak zajęcia korekcyjno-kompensacyjne, pozwalające uczniom w jeszcze większym stopniu ćwiczyć i rozwijać podstawowe umiejętności i funkcje. Terapia wad wymowy, podczas której uczeń ma szansę nauczyć się właściwej artykulacji, tak ważnej w procesie komunikacji.
Gimnastyka korekcyjna, wspomagająca właściwy rozwój fizyczny wychowanków, czy rehabilitacja indywidualna, dzięki której dzieci i młodzież mogą usprawniać słabiej rozwinięte funkcje ciała. Dodatkowym atutem szkoły jest bogata oferta zajęć pozalekcyjnych prowadzonych przez nauczycieli. Kółko plastyczne, gdzie dzieci i młodzież mogą rozwijać swoje zdolności i umiejętności artystyczne oraz ćwiczyć koordynację wzrokowo-ruchową. Chór, przedmiot bardzo lubiany przez uczniów we wszystkich przedziałach wiekowych. Kółko taneczne, gdzie uczniowie mogą się wykazać nie tylko zdolnościami i umiejętnościami ruchowymi, ale i również kreatywnością podczas tworzenia układów tanecznych. Kółko informatyczne, dzięki tym zajęciom wychowankowie mają okazję wcześniej poznać lub udoskonalić swoje umiejętności z dziedziny technologii informacyjnych. Kółko rekreacyjno-sportowe dla wszystkich zainteresowanych sportem i zabawą w ruchu. Uczniowie grup rewalidacyjno-wychowawczych biorą udział w cotygodniowych zajęciach na basenie Delfin w Gliwicach, gdzie pod bacznym okiem rehabilitanta oraz opiekunów mogą korzystać z dobroczynnego wpływu hydroterapii. W każdy poniedziałek grupa uczniów naszej szkoły uczestniczy w zajęciach hipoterapii, które odbywają się w stadninie koni w Czechowicach. Zajęcia te wspierają rozwój naszych uczniów oraz dają im możliwość bliskiego kontaktu ze zwierzętami. Uczniowie dowożeni są do szkoły mikrobusami, które są dostosowane do przewozu osób niepełnosprawnych ruchowo, jako że wyposażone są w podnośniki wózków inwalidzkich. Teren szkolny stopniowo pozbawiany jest barier architektonicznych, w miejsce których szkoła montuje podjazdy dla wózków. Placówka dysponuje m.in. dobrze wyposażoną 10-stanowiskową salą komputerową oraz stanowiskiem komputerowym w każdej klasie, dużą salą gimnastyczną, w której znajduje się sprzęt do ćwiczeń siłowych, salą gimnastyki korekcyjnej z suchym basenem i specjalistycznym sprzętem rehabilitacyjnym, salą projekcyjną z wyposażeniem audio-wideo w postaci odtwarzacza DVD, odtwarzacza wideo oraz telewizora. Szkoła dysponuje także dużą bazą filmów edukacyjnych.
Pracowniami techniki, gospodarstwa domowego, elementów szycia i dziewiarstwa, drewna, papieru i metalu. Klasopracowniami dla gimnazjalistów humanistyczną, sztuki, matematyczno-geograficzną, biologiczno-chemiczną. Gabinetami specjalistycznymi pedagogiczno-psychologicznym, logopedycznym oraz gabinetem higieny szkolnej. Gabinetami terapii, rewalidacji indywidualnej, zajęć korekcyjno-kompensacyjnych. Salami do zajęć rewalidacyjno-wychowawczych z elementami wyposażenia sali doświadczania świata, takimi jak solar, światłowody, hydropaty, sakwy, ścieżki faktur, lustra z luminowodami do luminoterapii, hydroterapii, kinezyterapii i tym podobnych. Oraz biblioteką dysponującą bogatymi zbiorami literatury oraz pomocy dydaktycznych. Kadrę pedagogiczną stanowi 47 wysoko wykwalifikowanych pracowników pedagogicznych i specjalistów. Zatrudniamy terapeutów, dwóch pedagogów szkolnych, dwóch psychologów, dwóch surdopedagogów, logopedę, dwóch neurologopedów, trzech rehabilitantów, higienistkę szkolną oraz ratownika wodnego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego. W klasach edukacyjno-terapeutycznych oraz zespołach rewalidacyjno-wychowawczych zatrudniamy 5 dyplomowanych asystentów osób niepełnosprawnych. Pracę nauczycieli w klasach z uczniami niepełnosprawnymi ruchowo wspomagają dodatkowo wolontariusze, głównie studenci kończący kolegium nauczycielskie lub medyczne kierunki studium. Przez cały rok trwa akcja Bezpłatna szklanka mleka dla każdego ucznia, którą finansuje Caritas Diecezji Gliwickiej. Od 2006 roku funkcjonuje nowa stołówka szkolna, w której uczniowie spożywają ciepłe i zdrowe posiłki finansowane przez OPS lub rodziców. Zdeklarowani uczniowie co roku biorą udział w wyjazdach śródrocznych, które w dużej części współfinansuje Urząd Miasta, Caritas i Fundacje Nadzieja Dzieci oraz Lepszy Świat.
Więcej informacji uzyskać można na przebudowanej niedawno wielojęzycznej stronie internetowej Zespołu Szkół Ogólnokształcących nr 6 w Gliwicach pod podanym na ekranie adresem internetowym. Uważamy, że numer naszego zespołu szkół nie jest przypadkowy i stanowi potwierdzenie wysokiej jakości codziennej pracy. Jesteśmy szkołą na szóstkę, bo najważniejsze jest dla nas dziecko.